Zaczynamy nowy miesiąc, a wraz z nim nowe wyzwanie kontentowo-marketingowe. Przez najbliższe 30 dni na moich social mediach pojawiać się będą krótkie, darmowe filmy o marketingu. Krótko, zwięźle i bez żargonu. To coś dla Ciebie, jeśli prowadzisz mały biznes, działasz lokalnie lub chcesz w końcu zrozumieć, jak pozyskiwać klientów przez internet. Nie musisz znać się na reklamie ani spędzać godzin na Instagramie. Wszystko wyjaśnię Ci w prosty, zrozumiały sposób, jak znajomemu przy kawie. Powiemy sobie m.in. o tym, czym jest marka i jak ją kreować. Jak tworzyć materiały, które przyciągają uwagę, co wrzucać na Facebooka czy Instagrama, by nie marnować czasu, czy jak działa reklama i od czego zacząć. Każdy film to jeden temat i jedna wskazówka. Maksymalnie 3 minuty dziennie. To mniej niż zaparzenie kawy. Na koniec tej serii będziesz wiedział, czym jest marketing, jak przyciągać klientów online i najważniejsze, jak nie przepalać budżetów na nieskuteczne działania. Przygotuj sobie notatnik, zaobserwuj mój kanał i daj znać znajomym, żeby również wbijali na pokład. Do zobaczenia już jutro.